Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cykli webinarów dotyczących ISO 19650, czyli międzynarodowej normy poświęconej Building Information Modeling. Ja nazywam się Wojciech Jędrosz, tutaj Grupa4BIM. Zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Jest to wydarzenie z cyklu Galaktyka BIM i dzisiejszy tytuł wydarzenia brzmi 8 prostych kroków do BIM. Zanim może rozpocznę na dobre, chciałem tylko odpowiedzieć na komentarze, które przysłaliście do nas za kulisami w ciągu ostatniego tygodnia. Pisząc te artykuły, organizując wydarzenia, tak jak to i mówiąc za darmo o na przykład 8 prostych krokach do BIM, nie chcę powiedzieć, że BIM jest prosty. Lub broń Boże, nie chcę mówić, że można u nas w łatwy sposób kupić BIM. Przyjęliśmy po prostu zasadę, że będziemy się dzielić bez opłat naszą wiedzą z szerszym gronem, aby polska branża budowlana rozwijała się szybciej, prężniej niż do tej pory. Może naiwnie, ale wierzymy, że im szybciej wy zrozumiecie, czym jest metodyka BIM i zrozumiecie własne oczekiwania i potrzeby, tym szybciej wzrośnie zapotrzebowanie na usługi związane z BIM i rynek otworzy się dla wszystkich. Więc dzisiejszy tytuł mógłby właściwie brzmieć 8 prostych w zrozumieniu kroków do BIM. I tak, cykl dostarczania informacji w BIM widzimy w tym momencie na ekranie. Jeśli chcemy wdrożyć BIM w naszej organizacji, z pewnością nie chodzi nam o jednorazowe użycie tej metodyki. Chcemy, aby standaryzacja procesów uruchomiona raz była ulepszana za każdym razem, z każdym nowym projektem. Chcemy uczyć się na błędach, wyciągać wnioski z dotychczasowej pracy i być coraz bardziej precyzyjni w osiąganiu naszych celów. Właśnie dlatego proces dostarczania informacji projektowej został zaprojektowany jako cykl, aby za każdym razem nie zaczynać od zera. Jednorazowa praca na projekcie musi przynosić efekty w szerszym kontekście, a cele projektu powinny być tylko środkiem do realizacji celów całej organizacji. I ten cykl, na pierwszy rzut oka dość skomplikowany, zamyka się w 8 krokach, o których dzisiaj krótko opowiem.
W procesie informacyjnym BIM mamy określone 8 kroków, które rozwijają się na mniejsze części poszczególnych aktywności. W ramach cyklu artykułów, które piszę, publikuję na blogu i na LinkedIn, czyli podręcznik ISO 19650, szczegółowo omawiam każdą z powyższych aktywności, które teraz widzimy w formie procesów na ekranie. Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że każdy z punktów, które zawierają się w tym procesie, wymaga od interesariuszy projektu wkładu, czasem w postaci przygotowania dokumentów umownych, a czasem w postaci czynności do wykonania. I widzimy, że mamy tutaj dla oszacowania i zdefiniowania potrzeb. Musimy wyznaczyć osoby zarządzające informacjami. Możemy przygotować trzy dokumenty OIR, PIR i AIR, czyli wymagania organizacji, projektu i eksploatacji, które posłużą do wykonania wymogów wymiany informacji, czyli dokumentu, który dołącza się do zaproszenia do składania ofert. Później na etapie odpowiedzi przetargowej przygotowujemy wstępny pre-BEP, czyli plan wykonania BIM, który powinien mieć też dołączone dokumenty takie jak rejestr ryzyka i plan mobilizacji. Następnie na etapie wyboru wykonawcy przez zamawiającego ten BEP zostaje potwierdzony, uszczegółowiony przez tabelę odpowiedzialności wykonawców i Master Information Delivery Plan, czyli plany dostarczania informacji, czyli po prostu zakresy. Później z tych zakresów w trakcie mobilizacji tworzenia informacji jesteśmy sprawdzani i już na ostatnich punktach musimy dostarczyć ten model informacyjny, więc też sprawdzamy, weryfikujemy, czy wszystko się zgadza. Wszystkie te szablony, które tutaj widzimy, to jest grafika udostępniona dzięki uprzejmości Plannerly, jest właśnie dostępna na plannerly.com, do użytkowania którego bardzo zachęcamy i te wszystkie dokumenty są tam udostępnione za darmo. W tym cyklu dostarczania informacji bardzo istotne jest słowo cykl. Zaczynamy od zweryfikowania dotychczasowych praktyk, oceny wydajności, jakie otrzymaliśmy przy poprzednich zamówieniach.
Tak jak wspomniałem, nie jest to wymagane, ale zaleca się, żeby zamawiający przygotował dwa lub trzy dokumenty, wymagania informacyjne organizacji, projektu i eksploatacyjne. I właśnie krok pierwszy normy ISO 19650-2 omawia przygotowanie wymagań informacyjnych projektu, czyli tak zwanego Project Information Requirements, PIR, które mogą stać się szablonem wymagań wymiany informacji EIR dla konkretnego zamówienia. W kroku pierwszym wyznaczamy osoby do pełnienia funkcji zarządców informacji. Może nam w tym celu służyć tabela RACI, czyli osób odpowiedzialnych za podjęcie, wykonanie działania, konsultowanych w trakcie działania i informowanych o zakończeniu czynności. Może jeszcze dodam, że właściwie skupienie się na zarządzaniu informacjami może pomóc w osiągnięciu lepszych wyników projektu. Na przykład poprzez lepszą koordynację i komunikację, lepszą jakość tworzenia informacji, terminowe dostarczenie informacji, ograniczoną liczbę poprawek czy niepotrzebnych strat i skuteczne podejmowanie decyzji. Dalej możemy określić właśnie te wymagania informacyjne projektu i ustalić kamienie milowe dostarczania informacji o projekcie, czyli po prostu momenty w naszym projekcie, w których konkretne informacje będą przygotowane na konkretnym poziomie niezbędnej informacji geometrycznej i niegeometrycznej, tak zwanej alfanumerycznej. Dalej musimy ustalić standard informacyjny projektu, metody i procedury tworzenia informacji o projekcie, ustalić punkty odniesienia w projekcie i udostępnione zasoby dla wykonawców naszego zamówienia. Kolejnym krokiem jest ustalenie wspólnego środowiska danych, czyli Common Data Environment, CDE, i ustalenie protokołu informacyjnego projektu, który jest taką częścią prawną kontraktu. Punkt drugi naszej agendy to etap zamawiania usług. I właśnie kroki 2 i 3 z tych 8 procesu informacyjnego określają działania podejmowane w okresie zamawiania usługi. W tym wypadku projektowego modelu informacyjnego PIM.
<clears throat> Opracowanie zaproszenia do składania ofert razem z wymaganiami wymiany informacji jest naturalnie zadaniem zamawiającego. EIR to szczegółowe wymagania informacyjne przefiltrowane dla konkretnego zapytania ofertowego. EIR zawiera strategię, kluczowe wskaźniki wydajności, cele BIM i pożądane rezultaty stosowania BIM w projekcie. EIR może być tworzone w oparciu o szablon w postaci wcześniej w punkcie pierwszym utworzonych wymagań informacyjnych projektu, czyli tego PEIR, i powinny odpowiadać na cele organizacyjne spisane w organizacyjnych wymaganiach informacyjnych. W tych punktach musimy właśnie zgromadzić dodatkowo jeszcze, poza tym, co było w punkcie pierwszym, zgromadzić informacje referencyjne i udostępniane zasoby dla wykonawców, którzy będą tworzyć nasz projekt, i ustanowić wymagania dotyczące odpowiedzi przetargowej i kryteriów oceny. W punkcie trzecim na zapytanie ofertowe muszą odpowiedzieć potencjalni główni wykonawcy, czyli wszyscy, którzy dostali zaproszenie do składania ofert, i to oni mają przygotować wstępną ofertę w postaci wstępnego planu wykonania BIM przed nominacją, czyli tak zwanego pre-BEP. Dzięki temu dokumentowi zamawiający będzie w stanie zdecydować, który z potencjalnych wykonawców spełnia jego kryteria oceny, kto ma odpowiednie doświadczenie i zasoby do dostarczania rezultatów na najlepszym poziomie. W ramach tego punktu trzeciego powinniśmy wyznaczyć osoby zarządzające informacjami, czyli dla całego projektu BIM Managera i dla poszczególnych zespołów BIM koordynatorów, ustalić plan wykonania BIM dla zespołu wykonawczego, ustalić zdolność i możliwości zespołu wykonawczego, proponowany plan mobilizacji, rejestr ryzyka, który mamy też tutaj pokazany w formie procesu na ekranie, i skompletować całą tą ofertę zespołu wykonawczego, przekazać zamawiającemu. Etap kolejny to planowanie procesu informacyjnego. Kroki 4 i 5 z 8 określają etap planowania przed rozpoczęciem realizacji zamówienia.
oraz działania po wybraniu głównego wykonawcy i podpisaniu kontraktu. Czyli krok czwarty to kontrakt, podpisanie kontraktu, a krok piąty to mobilizacja zasobów. W punkcie czwartym główny wykonawca potwierdza proponowany wcześniej plan wykonania BIM, czyli ten BEP, i uszczegóławia BEP o tabelę odpowiedzialności i zakres w postaci głównego planu dostarczania informacji, czyli tak zwanego Master Information Delivery Plan, MIDP, składającego się z pomniejszych zakresów przygotowanych przez konkretnych podwykonawców. Kiedy to wszystko jest gotowe, można podpisać kontrakt, do którego jednym z załączników będzie plan wykonania BIM po nominacji, czyli tak zwany post-BEP. Krok piąty powinien określać tak zwaną mobilizację, czyli to, w jaki sposób wykonawcy przygotowują swoje zespoły i technologie, czyli software i hardware, do realizacji tego projektu. Czasem taka mobilizacja może się okazać konieczna ze względu na braki w wiedzy dotyczące wymaganego oprogramowania lub określonych przez zamawiającego procesów. Wtedy najczęściej trzeba po prostu określić, kto musi wykonać jakieś szkolenie. I mamy etap kolejny tworzenia informacji. I kroki szósty i siódmy omawiają ten etap tworzenia branżowych fragmentów modelu informacyjnego przez zespoły zadaniowe podwykonawców, a następnie dostarczanie ich do głównego wykonawcy, w dalszej kolejności do zamawiającego. Czyli na tym etapie mamy dwa punkty: kolaboratywne, wspólne tworzenie informacji i dostarczenie modelu informacyjnego. Dostarczane informacje muszą przejść kilkukrotną weryfikację, sprawdzenie jakości i kompletności, zanim trafią w wersji opublikowanej do końcowego klienta. Cały ten proces tworzenia, weryfikacji i akceptacji odbywa się we wspólnym środowisku danych, czyli tak zwanym Common Data Environment. W ten sposób po kilku iteracjach tworzenia informacji, przeglądów, autoryzacji, kolejnych przeglądów, częstego powtórzenia tworzenia informacji, modele informacyjne ostatecznie są akceptowane i stają się rezultatami pracy głównego wykonawcy.
No i możemy wtedy zamknąć projekt. Tylko tak, to co widzimy na tym grafie, to część poświęcona dalszym procesom, na które zamawiający może się zdecydować, ale nie musi, w zależności od tego, czy chce zarządzać wybudowanym obiektem. Pokazuję jednak ten graf, bo trzeba pamiętać, że zamknięcie projektu nie musi oznaczać odłożenie modelu informacyjnego na półkę. I to w tym etapie zamawiający może oczekiwać największych oszczędności dzięki wykorzystaniu modeli BIM, które mogą stać się nawet przy odpowiednim połączeniu cyfrowym bliźniakiem, czyli Digital Twin. W kroku ósmym, po akceptacji rezultatów przez zamawiającego, pozostaje nam już tylko zarchiwizować model informacyjny i wyciągać wnioski z ukończonego projektu. Jest to potrzebne, aby w kolejnym kroku dostarczenia informacji, w kolejnym cyklu dostarczenia informacji móc doskonalić wymagania, procesy i rezultaty. I właśnie widzimy, że punkcik 8.1 to archiwizacja modelu informacyjnego, a punkcik 8.2 to zebranie wniosków dla przyszłych projektów. I istotne jest, aby wyrobić sobie nawyk ciągłego doskonalenia i rozwijać się z każdym kolejnym zamówieniem. I to tyle. W tym sposobem poznali Państwo bardzo szczegółową agendę naszego jednodniowego szkolenia Planowanie realizacji inwestycji w BIM, które jest przy okazji jednym z trzech dni szkolenia Metodyka BIM w cyklu dostarczania informacji projektowej według ISO 19650. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. W razie pytań proszę pisać na czacie lub kontaktować się z nami po webinarium.